Słuchajcie, halo, halo, piękne majowe popołudnie. W tej chwili cała Polska, wszystkie szkoły podstawowe, kochani, biorą udział na kolejnym szczeblu rozgrywek. Siema Szkudziu, dawaj 5. Już za chwileczkę ci podwinę, dawaj, dawaj. Czekajcie chwilkę, fal start. Dawaj, dawaj szybko, bo jak tatuś ma kamerkę, to już nie może dużo zrobić, wiesz, a jak już gada, no to już jest wtedy po musztardzie, nie? Także dawaj szybko podwijamy, bo oni zaraz już chłopaki zaczynają grać. Już jest gwizdek, także goń szybciutko, teraz tam się bawić, słyszysz? Idź tu za bok, dobra? Słuchajcie, no nagrywamy meczyk, natomiast nie wiem, w którym momencie go wyłączyłem. Patrzę, że była pauza, przepraszam najmocniej, kochani, nie wiem, co się nagrało. Gramy z Lwówkiem, pierwszą połowę gramy 2 razy 8 minut, wygrywamy 2-0 po pięknym strzale Gutka, kochani. Znaczy inaczej, pierwszą bramkę strzelił Kondzio. Ach, słupek teraz, Mati, brawo. Pierwszą piłkę strzelił, kochani, pierwszą bramkę Kondzio na 1-0, natomiast Gutek podwyższył na 2-0 pięknym strzałem, natomiast, kochani, no przykro mi, nie wiem, co się nagrało, ale dzisiaj Kudek mocno mi dokazuje tutaj, mocno go zmęczenie, jakaś może choróbka go trochę rozbiera, dlatego że nie rozbieracie choróbka.
Nie rozbiera mnie chorób.
Słuchajcie, od 2 dni jest bardzo markotny. Wczoraj mieliśmy z Nadią komunię, kochani, i teraz, no szkoda mi troszkę, nie nagrałem chyba dla Was pierwszej połowy tego spotkania. Jesteśmy na końcu meczu. Natomiast przypomnę tylko, że w stawce 7 drużyn. Zobaczcie, jest piasek z piłą. Zobaczcie, jest szansa. Ach, fajny strzał, kochani, lekko obok. Mamy koniec pierwszej połowy, kochani, prowadzimy 2-0 ze szkołą z Lwówka. Natomiast w związku z tym, że tak naprawdę nie wiem, ile się nagrało poprzedniego materiału, dlatego ja na sekundkę rozłączam, za chwileczkę do Was wrócę. Natomiast najistotniejszą informacją z tego wejścia to, że po pierwszej połowie prowadzimy 2-0 w stawce przeciwko, kochani, szkole podstawowej z Lwówka. Natomiast obok nich jeszcze w naszej grupie szkoła ze Smolnika, czyli szkoła, kochani, z Podleśnej oraz szkoła, kochani, z Kamiennej Góry, z Kamiennej, gdzie dziewczynki wygrały strefę. Tak wygląda nasza grupa, natomiast w kolejnych grupach na kolejnym Orliku w Bolesławcu na Dolnych Młynach Nowogrodziec oraz Nowogrodziec, który obok nas przeszedł do strefy z naszego powiatu, Nowogrodziec oraz Szkoła Podstawowa z Jeleniej Góry, kochani, szóstka, która reprezentowała nas w Tymbarku oraz brawo Gutek jest po odbiorze, świetnie, brawo, brawo, pięknie i to powinien być, brawo, ach, kochani, pachniało asystą, jest czas, ach, jak blisko, kochani, fajna próba, brawo Guciu. Natomiast, kochani, no najmocniej przepraszam za to, że mówię, najprawdopodobniej pierwszej połowy nie macie nagranej. Natomiast istotny fakt jest taki, że ta pierwsza połowa skończyła się dla nas 2-0. Gramy systemem 2 razy 8 minut. Potem zwycięzcy grup będą grać w finale, także długa droga na wyjście do województwa przed chłopcami. Także życzymy oczywiście im powodzenia. Słuchajcie, ta ekipa, którą tutaj widzicie, to jest ekipa, która w Warszawie Osiągnęła piąte miejsce. Może nie w takim składzie, kochani, jak teraz widzicie, ale jakby większa część drużyny jest z tego składu. Świetnie, wszystko z pierwszej piłki, ładnie to zrobili. Och, patrzcie. Także no, troszkę mówię, smutno mi, natomiast, że nie nagraliśmy dla Was tego meczyku. Natomiast z drugiej strony w kolejnych meczach jakby powtórzę to, co mówiłem już, <laughs> co się niestety nie nagrało, dlatego że okazało się, że porozmawiałem sobie sam z sobą. Natomiast zawsze chcę Wam dać rzetelną informację. Bardzo Was kochamy, nasi widzowie, szanujemy, cieszymy się, że jesteście z nami, wiemy, że kochacie te turnieje z nami oglądać, przeżywać, kibicujecie drużynie, w której gra Gutek i obojętnie czy gramy z Zagłębiem, z naszym podwórkowym Yellow, czy ze szkolną drużyną, kochani, to jesteście z nami i to się fajnie, przyjemnie ogląda. Patrzcie, pięknie sobie wuju poradził. Och, troszkę Gutek chciał to tak przekapkować trochę. Natomiast zobaczcie, rozpędza się kolega z Lwówka. No pogodę mamy przepiękną, muszę powiedzieć, kochani, aczkolwiek no dla mnie, natomiast no dla nich to będzie troszeczkę ciężki temat, dlatego że, kochani, no z każdą minutą temperatury będzie przybywać. U nas w Bolesławcu w tej chwili jest około, myślę, 20 stopni. Także w tej chwili, kochani, jeszcze jedną mam świetną, pozytywną informację dnia. Właśnie się dowiedzieliśmy przed chwilą, że jesteśmy... Brawo, Guciu, pięknie się obrócił. Pięknie, brawo. Pięknie, pięknie. Ach, szkoda, że Gutek stanął, nie wiedział, że ta piła przejdzie. Poszedłby na nią do końca. Byłaby szansa, kochani, coś z niej ukuć, strzelić, oddać strzał. Natomiast Gutek w tym meczu już z jedną bramką, no, której nie nagraliśmy najprawdopodobniej wam, ale strzał był naprawdę piękny. Gdzieś tutaj z okolicy 5 metra sprzed pola karnego, z odległości, o tam gdzie teraz jest, zszedł tutaj do lewej, przy dwóch obrońcach jeszcze zdążył się obrócić i oddać bardzo czysty strzał, także patrzcie, świetnie, kochani, Gutek zaasekurował tą akcję, pięknie, patrzcie. Ach, noga też mi poszła tutaj. Słuchajcie, no na razie mamy 2-0, ale tak jak widzicie, mecz nie jest z kategorii łatwych czy prostych, przyjemnych. Natomiast wchodzimy w zawody, patrzcie, znowu Gutek po lewej. Ach! Brawo, Guciu, troszkę, kochani, brakło, niedużo. Ładnie zawijał, nie dokręcił, bo myślę, że chociaż bramkarz szedł w tamtą stronę, no ale mogło to zaskoczyć. Natomiast zobaczcie, właśnie chyba kolega z numerem 16, kochani, to też kolega z rocznika 2006, świetnie sobie teraz poradził ze starszymi kolegami, kochani. No, dominującym rocznikiem to rocznik 2004. Patrzcie, dostaje Gucio piłkę, nie dochodzi ta piłka, jest kurczaczek chyba, presuje tam, zobaczcie. Poszło, poszło! Poszło, poszło. Tak, całym obwodem mocno uciekła piła, kochani. Natomiast Natomiast chciałbym przypomnieć, że na pierwszych eliminacjach, które już macie na kanale, rozgrywaliśmy. Bach się Gutek składał do przewroty, ładna próba, fajna Guciu, brawo. Natomiast patrzcie, oj, coś kochani, kolega właśnie nam się przewraca. Myślę, że może ma halówki i może być problem, kochani, może być problem tutaj, nie wiem, czy chyba halówki ma, tak, zobaczcie. Orlik jest ciepły, temperatura jest wysoka, jednak w halówkach ciężko gra się na Orliku. Zobaczcie, Kondzio walczy świetnie, brawo. Kondzio z numerem 3 to kolega z Gutka klasy, podobnie jak Maciek, który jest jeszcze na ławce. To są chłopcy z rocznika 2-5. Gutek, jak wam już tyle razy przypominałem, jest o jeden rok młodszy od kolegów. Ale kochany, tam jest samochodzik i proszę do niego podejść, a jak chcesz, to zaraz jak się skończy mecz, to tatuś da, dobrze? Wiesz, tatuś nie przerywa meczyków dla widzów naszych. Pięknie, piękna prostopadła piłeczka, kochani, troszkę za krótka i ląduje u bramkarza, natomiast no, on ją dosyć szybko ją nam oddaje, także zobaczcie, gramy przez środek. Świetnie, brawo. Pięknie, pięknie, patrzcie. Ale dał piłę. Ach, kochani, ładna, bardzo ładna akcja. Brawo za nią, słuchajcie, naprawdę. Jest Gutek, przechwycił, jeszcze ją przepycha do kurczaczka, kurczaczek ją opanuje, świetnie. Ach, no fajna akcja, kochani. Myślę, że zasłużenie prowadzimy 2-0. Co prawda wy nie oglądaliście pierwszej połowy, dlatego że niechcący włączyliśmy pauzę. Natomiast mówię, no dzisiaj ma Kudziu ciężki dzień i tak staram się mu w tym dniu pomóc. Także gdzieś nam troszeczkę uciekła koncentracja i złapaliśmy po prostu pauzę. Natomiast no w tamtym połowie działo się o tyle więcej, że były bramki. Próba z podbicia, Gutka strzału z pierwszej piłki, kochani. Troszkę taka niecelna, ale za decyzję brawo. Gucio idzie odpocząć troszeczkę, kochani. Popracował w tym meczu sporo, natomiast no przed nimi jeszcze dużo piłki. Słuchajcie, w grupie jeszcze mają dwa mecze i to pewnie mocne mecze, dlatego że ekipa z Leśnej, kochani, to ekipa, która naprawdę świetnie w piłkę funkcjonuje. Często spotykaliśmy się z ekipą z Leśnej, kochani, zawsze graliśmy o najwyższe cele, czy to w Pucharze Premiera, kochani, czy w tym barku. Uwaga, odejdź pudełku, odejdź. Świetnie. Mamy nasz out. Świetnie. Brawo. Słuchajcie, no druga połowa na razie na 0-0. Patrzcie, teraz powinien być gol w końcu. Nie, bramkarz wysoko na przedpolu, kochani. Muszę powiedzieć, kochani, żeby się nam to nie zemściło, ale jesteśmy przy piłce. Świetnie, bardzo ładnie, wujciu.
Tak?
Patryka to mają buty.
Jakie buty ma kolega? Fajne?
No takie jak Gutek.
<laughs> Takie jak Gutek, tak? Natomiast słuchajcie, no z nami, tak jak mówię, za momencik do swojego pierwszego meczu szykuje się ekipa, kochani, z Smolnika. Pierwszy mecz gracie z Kamienną Górą, nie? Zobaczcie, Kamienna Góra, znacie te stroje na czarno, kochani, w tych strojach dziewczynki wygrywały strefę, będą reprezentować nas na Dolnym Śląsku. Tam Nadia walczyła, kochani, natomiast no, przegraliśmy z fizyką, tam nie daliśmy rady, kochani, z tymi dziewczynkami powalczyć. Przypominam, że mieliśmy dwie dziewczynki w składzie z rocznika 2008, jedną z 2007. Także naprawdę fajna, młodziutka drużyna, ale no niestety nasze dziewczynki nie radziły sobie z fizycznością, kochani. Koniec meczu. Koniec meczu, także 2-0, pierwsze 3 punkty dopisujemy do swojej tabeli grupowej, natomiast w tej chwili będzie kolejny meczyk. Tak, idziemy kudełku napić się teraz, dawaj piąteczkę. Wam widzowie dziękuję pięknie, natomiast jestem cały ciekawy, ile nam się nagrało tej pierwszej połowy, czy ona w ogóle nam się nagrała, czy cały czas komentowałem na pauzie, <laughs> bo tak mogło być, także ja najmocniej za to Was przepraszam, natomiast no, jesteśmy ludźmi, umiemy się do tego przyznać, kochani. Natomiast jeszcze jeden news, powtórzę, dzisiaj, słuchajcie, siatka z tej bramki, właśnie nie z tej, a dokładnie z tamtej, trafia na naszą Kruszyn Arenę. Szkoła wymieniła siatki na nowe, natomiast my ze starej świetnie sobie pokryjemy naszą Kruszyn Arenę. Także dziękujemy pięknie szkole, dziękujemy trenerowi Adrianowi, przechował nam tą siatkę. Jestem cały szczęśliwy, kochani, dzisiaj będę powlekał nową siatkę na Kruszyn Arenie. Myślę, że zrobimy z tego króciutki film i od razu przy okazji troszkę porozmawiamy, opowiemy Wam, co tam się w naszym szabełkowym domku dzieje. Także jeszcze raz gratulujemy Guciowi pięknej bramki. Szkoda, że jej nie widzicie, ale siadło mu naprawdę fajnie. O, idzie Guciorek do nas. Siema Guciuś, masz wodę? Bo ja mam wodę tam dla ciebie. Ale siadła ci brama ładna. Guciu, wiesz, że <laughs> chyba nie nagrałem tego. Chyba na pauzie całą połowę gadałem. Ale jak ci się grało?
No dobrze.
Dobrze, tak? Ile 2-0 było, nie? Jedną ty, jedną Kondzio od słupka, nie?
No ale ładnie Kondzio strzelił z lewej, no.
No z lewej tak fajnie, nie? Ale to taki delikatny strzał był, nie? I tak idealnie w słupek się odbiło wewnętrzna i bramka. Natomiast twój taki ładny, soczysty strzał do góry, tam prawie ci przewrota wyszła, nie? Niedużo brakło.
Chciałem po prostu sięgnąć piłkę.
Rozumiem. Powodzonko. Słuchajcie, kochani, no i to jest cały... Guciu, Guciu, Gutek, chodź na chwilkę. Chodź tu. Słuchajcie, Gutek jest niesamowicie fajny, skromny chłopak, za to go wszyscy kochamy. Mówi do mnie, że chciał po prostu sięgnąć piłki, kochani, i myślę, że z takiej postawy warto czerpać inspirację, to fajne. Chłopcy teraz odpoczywają, przed nimi 15 minut przerwy, około 20, natomiast ja idę napić. Napoić kudełka. Powodzenia, Guciu, w następnych meczach. Do zobaczenia.